Witam serdecznie hodowców, hodowczynie, wszystkich widzów kanału. Słuchajcie, z góry przepraszam, że tak w kapturze, natomiast trochę zimno tutaj dzisiaj. E, czternastego lutego wypadła sobota, e, wielki dzień u mnie w gołębniku, dzień parowania. Słuchajcie, nie mogłem się już do tego doczekać. W końcu zaczyna się już dziać w hodowli. Jak już jest parowanie, to już wiadomo, jest praca przy gołąbkach, już więcej tego czasu zaczynamy poświęcać. Sezon coraz bliżej, także bardzo mnie to cieszy. Oczywiście całą zimę człowiek na to tylko czekał. E, słuchajcie, w moim przypadku e, próbne parowania zdały świetnie egzamin w tym sezonie. Na trzydzieści dwa samczyki, na trzydzieści dwa cele, dwadzieścia osiem par już jest sparowanych. Także wpuszczam to za chwilę <clears throat> w pary i dwadzieścia osiem par już jest takich, że nie musi się szukać, tylko już są pewne. Te cztery pary może się dobiorą, może nie. Już jakoś tutaj za bardzo też mi nie zależy, z tego względu, że z lotowego i tak nie ma możliwości wychowania wszystkich młodych dla siebie. Słuchajcie, wczoraj zrobiłem już takie właśnie podsumowanie na szybko. W rozpłodzie mam dwanaście par, e, dwa lęgi z rozpłodu wychowam. Jeśli będzie wszystko w miarę ok, to załóżmy, że tam około czterdziestu do czterdziestu pięciu młodych z tego wyjdzie. Z lotowego e, chciałbym zostawić gdzieś około piętnastu do dwudziestu młodych dla siebie, czyli już mamy sześćdziesiąt pięć, a gołębnik na młode mam na około siedemdziesiąt pięć młodych, także później jeszcze ostatni trzeci lęk to takie pojedyncze sztuki z rozpłodu gdzieś dla mnie zostaną. Także słuchajcie, tam wcześniej dużo ludzi dzwoniło, pisało odnośnie jakichś młodych. Ja tego ani nie zapisywałem, ani nic, bo nie zależy mi jakoś na sprzedaży w ogóle tych gołębi. E, gdyby się okazało, że będzie jakaś nadwyżka tutaj z gołębnika lotowego, słuchajcie, wtedy będę mógł takie młodziki odstąpić, ale ja mówię to od razu szczerze i z góry, że nie będą to z najlepszych lotników, nie będę wam tutaj nic koloryzował, nie będę wam tutaj obiecywał nie wiadomo czego, dlatego że jak każdy hodowca chyba najlepsze lotniki, z najlepszych lotników młode zostają u mnie. Słuchajcie, wczoraj robiłem podsumowanie, jest dziesięć albo jedenaście gołębi, e, powyżej ośmiu konkursów i właśnie z tych gołębi będą zostawały młode u mnie. E, są też później fajne takie po siedem, po sześć i tak dalej konkursów. E, no natomiast tak sobie w tym roku zdecydowałem, że im większa ilość konkursów, właśnie od, od, tej, od tych ośmiu konkursów zwyż te gołębie, po tych gołębiach zostawię sobie potomstwo tutaj u siebie. Ale wiadomo, że są tu gołębie młode, e, które pochodzą na przykład po tych rodzicach, które mają też po osiem, dziewięć, dziesięć konkursów. E, no i po nich też młode będą. Tylko że słuchajcie, nie chciałbym robić jakichś tam zapisów czy coś, bo nie zależy mi za bardzo na tej sprzedaży tych młodych, e, bo, bo nie, no nie, nie zależy mi jakoś na tym handlu tymi gołębiami, bo to tam nie o to w tym chodzi. E, natomiast jeśli wyjdzie taka opcja, że będzie, nie wiem, może dziesięć, może dwanaście takich młodych, o to wtedy dam takie ocynka, że, że młode są do odstąpienia i tyle, e, bo no na pewno nie będę tutaj na siłę też tych młodych chował czy coś. E, raczej chyba zostawię tylko po jednym, chociaż zobaczę po tych najlepszych, może bym zostawił po dwa młode, dlatego to wszystko wyjdzie, słuchajcie, w praniu.
Taki jest plan. No dzisiaj w pary idą rozpłodowe, w pary idą lotowe, słuchajcie. Oczywiście jak zawsze sobota rano <clears throat> jest siódma trzydzieści. Biorę się za sprzątanie wszystkich gołębników, szlif, pucujemy cele, pucujemy podłogę. Wszystko zaraz puszczamy w pary, zobaczycie, jaki jest fajny efekt. Po próbnych parowaniach, jak gołębie już się dobrze znają, jak są dobrze sparowane, wszystko gładko idzie. Także zapraszam na film, zapraszam do oglądania. Jakichś ciekawostek, to zobaczcie samiczki, jaki mają ciąg. Jak tylko widzą, że wchodzę do gołębnika, zobaczcie, jak się drzwi otwierają. Odsunę się na bok i zaraz jedna za drugą od razu. Zobaczcie, jak za samczykami fajnie zaglądają, jak już mają pociąg do celi swojej. O to właśnie chodziło, żeby to stworzyć. One już by chciały tam przelatywać, jak zobaczcie, się tylko odsunę. To już jedna ruszy i zaraz idą wszystkie. Także fajnie, że taki ciąg już mają do tych cel. Słuchajcie, odnośnie tych młodych, bo tam i tak się wyleje hejt na to, że będą do oddania czy coś tam. Eee, słuchajcie, nie będą to asy, jakieś lotniki najlepsze i tak dalej, ale słuchajcie, to co najważniejsze już i podstawowa cecha, to są gołębie, które widziały kosz i które robiły cały program, a nie gołębie, które całe życie gdzieś tam siedzą w rozpłodzie i, i od czterech, czterech pokoleń w rodowodach nie widać w ogóle, żeby któryś gdzieś tam był lotowany, tylko wszystko jest rozpłód, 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 także tą najważniejszą cechę już mają, że potrafią przelecieć cały program. Gołębnik samczyków ogarnięty. Ramki są obrócone teraz do przodu, cofnięte. Także teraz po zamknięciu już są na zero, <clears throat> po to, żeby po prostu w celi tutaj już było więcej tego miejsca. Przy wychowie młodych one w tej, tej ramki tego wszystkiego tak nie zapaćkają. Dlatego rameczki są teraz cofnięte już tutaj do przodu, także mają tutaj mniej miejsca, bo i tak cele będą otwarte. <clears throat> Dopiero później w sezonie, jak już będą rozłączone, to znowu rameczki sobie cofnę. A na razie zostaną tak jak teraz, żeby więcej po prostu w celi było miejsca, żeby te młode tak nie, brzydko mówiąc, nie zabrudziły tego wszystkiego. Takich rzeczy, co ostatnio też zapomniałem powiedzieć, no to konopia. To było pół worka tej konopi, dosyć sporo, około trzydzieści do czterdziestu procent przez prawie półtora tygodnia dostawały gołębie. Oprócz tego S L Vet, Biokalvet, to akurat na styki mi wyszło, bo zostało mi tam na jakieś trzy cztery podania, czyli że akurat teraz co drugi dzień im dam, to na jakieś jeszcze siedem osiem dni mi wystarczy, czyli akurat do tego czasu, co gołębie poznoszą jaja. Słuchajcie, gołębniczki mam praktycznie ogarnięte, został mi tylko jeden przedział, ale korzystając z okazji, że dzisiaj też sklep do dwunastej czynny, bo jest sobota, to idziemy na takie szybkie zakupy, jakieś podstawowe rzeczy, które są potrzebne. Wkłady do misek, bo akurat osobiście używam, także weźmiemy wkłady.
E, jakąś karmę, jakiegoś dolfosa na lęgi, coś tam się wybierze, tak jak w zeszłym roku. E, w zeszłym roku, dwa lata temu w sumie. Na razie nic nie zmieniam, wszystko jest ok, młodziki się elegancko chowają, także na razie weźmiemy takie pierwsze podstawowe rzeczy, które będą do tego okresu potrzebne. Natomiast już takie typowo na odchów młodych rzeczy, to jak będą się kluły, to wtedy może z tego też zrobimy sobie taki osobny odcinek. E, tam bodajże pięć albo sześć produktów wtedy używam na tamten czas, ale to nagramy sobie może bliżej klucia. Kokosowe już dzisiaj sobie przywiozę, e, natomiast powkładam im dopiero gdzieś za trzy, o cztery nawet dni co najmniej. E, z tego względu, żeby po prostu na darmo ich, można powiedzieć, trochę nie brudziły, bo przez te pierwsze dni one i tak w tych miskach sobie od razu tam siedzą, a wiadomo, że one od razu jaj nie będą kładły, także dopiero za trzy cztery dni od odpuszczenia w pary w, powkładam sobie te wkłady do środka do misek. Używam misek ceramicznych. Miałem gipsowe, średnio byłem gdzieś tam z nich zadowolony, miałem plastikowe, to jeszcze gorzej, bo te plastikowe lekkie przerzucały z lewej, z prawej, gdzieś tam jakaś nawet lekka e, szarpanina w celi i od razu ta miska lądowała wszędzie w różnych kątach, a ceramiczna, no to tak najlepiej się sprawdza. No i przede wszystkim chodzi o to, że jest głęboka, e, nie ma tego efektu co w plastikowych, e, że, że gdzieś tam te jaja e, poza miskę wypadają czy coś. Już kiedyś mając hodowlę, e, no już nawet dziesięć lat temu, to będzie dziesięć dwanaście lat temu, e, często mi się marzyło mieć taki właśnie własny sklep dla gołębi. E, jak się przyjeżdżało do kogoś do sklepu, to zawsze człowiek zapatrzony na to wszystko. A słuchajcie, no fajne uczucie jest wchodząc, można wejść, e, brać sobie co się chce, nie zwracać uwagi na ceny i tak dalej. Oczywiście gorszy minus jest, gdy przychodzą faktury do płacenia za te towary, ale ogólnie e, przyjemna bardzo sprawa. E, często idzie się spotkać w sklepie z różnymi hodowcami, często jest to miejsce jakichś tam spotkań, jakichś pogawędek. E, no ale przede wszystkim tak teraz zajeżdżam, e, to co potrzebuję, wchodzę, biorę. No i słuchajcie, to co najprzyjemniejsze, nie trzeba za nic płacić. <laughs> Chyba, ale jak przyjdzie faktura, to już wtedy dużo bardziej to boli. Ogólnie dla pasjonata e, mieć taką pasję i prowadzić coś w tym kierunku, no to oczywiście sama przyjemność. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie ma tu nikogo? Jest. Schowała się za kasą pani nasza. My na zakupy. Dobra, słuchajcie, w pierwszej kolejności bierzemy sobie wkładeczki, wkładki kokosowe. Potrzebuję pięćdziesiąt sztuk. Do tego tak, od razu weźmiemy sobie Dolwit lęgi, bo to teraz już do grytu będziemy dosypywać. Rodimin, Wispumin, to wszystko mam, bo duże wiaderka pobrałem, także tego na razie nie bierzemy. Weźmiemy sobie od razu Dolwit lęgi dla samiczek, jak będą teraz jajeczka znosić. Proszę mnie tutaj dobrze liczyć, z rabatem oczywiście.
Teraz tak, jeśli chodzi o karmy, weźmiemy sobie B K, czyli bez kukurydzy, bez pszenicy i weźmiemy sobie R L-kę rozpłodowo-lotową. Wymieszamy pół na pół i do wychowu będzie sam raz. Zakupy dla siebie już mam przygotowane, tylko pokażę jeszcze informacyjnie, to Spiro Plus już jest na sklepie, bo tutaj z YouTube'a dwóch albo trzech hodowców dzwoniło, nie zapisałem numeru, żeby dać znać, jak coś to ten nowy produkt już jest, także ogólnie na lęgi przygotowani jesteśmy, myślę, że dobrze. Zapasy porobione, towaru dosyć, dosyć wszędzie jest. To tak tylko na marginesie pokażemy. No i jedziemy, słuchajcie, ostatni etap, ptaki już się nie mogą przygo-, przygotować, nie mogą się doczekać. Boksiki wszystko mamy na bieżąco sprzątane, także to poszło łatwo. Natomiast te ruszta sprzątam praktycznie dwa trzy razy do roku, także tutaj będzie trochę wygarniania. Podnosimy ruszta, sprzątamy, możemy wpuszczać ptaki. Wszędzie czyściutko, pachnąco, tak powinno być. Tutaj ruszta mam na trzy połówki podzielone, ściągane do góry. Tak jak widać karmy. Karmy sporo się w rusztach marnuje, ale to jest coś za coś, plus wygody, minus oszczędności. No i słuchajcie, trzeba uważać na takie rzeczy jak to, bo tu jest istny granat, aż fioletowy w środku. Dobrze, że tego sipą nie zdążyłem rozwalić, bo oj, przez cały tydzień to by tutaj był naprawdę niezły smród. My tutaj działamy, a samiczki cały czas są do swoich chłopaków. Zobaczcie, jak się tu dobijają do nas. Lada moment i będą wchodzić. Kończymy sprzątać. Wszystko na błysk. No i słuchajcie, mamy wszystko elegancko ogarnięte, wyczyszczone, wypucowane. Jeden, drugi, trzeci przedział i tak dalej. Także słuchajcie, nadeszła wiekopomna chwila, na którą czekałem pół roku, na którą czekali wszyscy, albo jeszcze czekają wszyscy. Także bierzemy się za parowanie. Sezon rozpłodowy dwa tysiące dwudziesty szósty uważam za otwarty, także czas start. Lecimy. Pierwsze z wolierki wpuszczamy oczywiście samczyki. Samczyki w swoich celach, tak jak widać, już będą czekać na partnerki swoje. Już pochowane w środku w celach. Jeszcze kilka samczyków z wolierki zaraz przyjdzie. Wgonimy resztę wszystkie. No i idziemy po samiczki dla nich. No i zobaczcie, samiczki już same idą. Już połowa mi przed chwilą przeskoczyła właśnie.
Ciąg już fajny mają do cel, do samców. No i zaczęło się. Zaczęło się. Teraz chwilę będzie zamieszania. Wszystko musi się odnaleźć u siebie. Ale jest zadyma. Zaraz się podnajdują. Ojej, ale się dzieje. Ale się dzieje. Niektóre tak na szybko powskakiwały. Widzę, że nawet nie do swoich cel powskakiwały samiczki niektóre. Zobaczymy w drugim przedziale, co się dzieje. O, tam już nawet szybki, szybka akcja. <laughs> Jak widać. <laughs> Tu w tym przedziale jest większość same roczniaki. Większość rocznych gołębi. Gdzieniegdzie dwie samice do jednej celi powskakiwały. No i zobaczymy jutro, pojutrze, czy tam za trzy cztery dni nagramy filmik z już takim, po takim, że tak powiem, uspokojeniu się tego wszystkiego, po tym parowaniu. Zobaczymy, co te wskazówki odnośnie przygotowania do, do parowania, do puszczania w pary, czy to się pokrywa z praktyką, czy, że tak powiem, to jest tylko gadanie. Trochę zadym jest, jak widać, a ten samczyk nie stąd w ogóle. Zrobimy sobie tak, że te pary, które już sobie tam powskakiwały, tak tu wszędzie widać buczą w miskach, poprzymykamy je na razie w celach, żeby one się troszeczkę uspokoiły, bo widać, co się dzieje wszędzie. Także te parki, co już tam są, przymkniemy. Niech się razem z sobą nacieszą, wyciszą i później pootwieram im te cele, bo na razie jest zadyma konkretna. Po co mają tu między sobą niepotrzebnie się niszczyć, wojować? No ale ogólnie piękny widok. Na to czekałem. Długi czas.
I te parki, które już się fajnie odnalazły, które fajnie siedzą. Zamykamy rameczki, żeby już tu inne nie wchodziły. Niech się te gołębie troszkę wyciszą, bo są nabuzowane dość mocno. Poodnajdują się razem troszkę. No tutaj widzimy jednego samca i dwie samiczki. Nawet bywa i tak. No i słuchajcie, pięć minut poobserwowałem dosłownie. Tutaj widzę, te trzy cele nie są tak do końca jeszcze jak powinny być. Eee, tak jakby nie są zdecydowane. I tu chyba została jedna cela tylko. Nie, tutaj zostały dwie cele. Eee, także jeszcze poobserwujemy, które tutaj w tych dwóch celach siedzą. Reszta wszystko pięknie sparowane, w miseczkach buczą. U siebie wszędzie tak powinny. Tak jak widać, leżą wszędzie ładnie. Także ogólnie jestem zadowolony. dziewięćdziesiąt powiedzmy procent par już jest ładnie wszystko buczy, sparowane. Czekamy tylko tutaj na te dwie cele i tamte trzy cele. Tam jakieś roczniaki mają, bo wszystkie stare samce mają zajęte. Także sprawdzimy, co tutaj wejdzie. No ogólnie samiczek jest tu dużo więcej niż samców, bo zostało tylko pięć samców, a samiczek tutaj jest gdzieś z dziesięć albo dwanaście. Przegoniłem samice no z dziesięć więcej. Te, które sobie wybiorą parę, to wybiorą. Te, które nie będą miały, no to nie będą miały. Tu na razie pozamykam przedział i bierzemy się za rozpłód. Puścimy pierwsze samczyki, zaraz pójdziemy po samiczki. Trochę kurzu będzie latać, bo jest posprzątane pod rusztami, także było wzruszone. Tutaj dwa nowe samczyki. Kto ostatnio oglądał film, to pewnie już będzie wiedział, o co chodzi. Ten nakrapiany oraz ten niebieski. Dobra, idziemy po samiczki na nich. No i słuchajcie, mamy rozpłód. Rozpłód jest opanowany do perfekcji, także nic tutaj nawet nie musimy zamykać. Tam są dwie parki tylko przymknięte, z tego względu, że to są dwie nowe pary, ale już tak jak widać też fajnie idą. Fajnie się biorą w parę. Reszta, słuchajcie, wszystko, wszystko tutaj już mam pięknie do, dograne, tak jak powinno to być. Jeden samczyk tylko coś tutaj pomylił cele. Reszta poza tym wszystko jest u siebie tak jak powinno. O, teraz jest dokładnie tak jak powinno wszystko być. Każdy jeden w swojej celi ładnie. Porządeczek.
No. To się z zeszłego roku coś przypomniało, ale samczyk ją tu chyba szybko do siebie wyprostuje. Na rok temu tutaj w tym miejscu miała celę właśnie, ta samica. Zaraz zobaczymy, co z tego konfliktu wyniknie. Hmm. No, ale samczyk już jej nie akceptuje, bo już ją dziobie, już ma nową partnerkę. No i dobra, słuchajcie, tu zostały nam trzy cele, tam zostały dwie cele. Same roczniaki tutaj zostały. To, co się sparuje razem e, dzisiaj czy tam jutro, zostanie tutaj na celach. Reszta wszystko, słuchajcie, idzie na bok. Tutaj jestem super z tego zadowolony, bo tu wszędzie wszystko pięknie w miskach buczy razem z sobą. E, tutaj jeszcze się odnajdą, te tak widzę na siebie idą, niebieski na tą ciemną, ale to dopiero jak będą razem w celach buczeć, to, buczeć, to wtedy je zostawimy. Natomiast słuchajcie, zobaczcie, jaka tutaj jest nadwyżka samic. Tutaj zostały samiczki lotowe głównie, ale rozpłodowych też jest tu około pięć samic. E, no i plus jeszcze z tamtego przedziału z dziesięć ich tutaj dojdzie, także e, no około trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, około dwudziestu pięciu do trzydziestu maksymalnie samiczek będzie luźnych, bez, bez partnera. Polecą po prostu tak jakby na sucho, bez niczego. Słuchajcie co, no ja zostawiam je tutaj w spokoju. Na dzień dzisiejszy to by było na tyle. E, tak jak mówiłem, za jakieś trzy cztery dni jeszcze jakiś tam kolejny filmik wstawię, jak już to wszystko będzie pootwierane. Dzisiaj ogólnie wieczorem cele już będą pootwierane, bo te gołębie już się fajnie wyciszają pomału. Najgorszy był ten pierwszy taki strzał, bo to wiadomo, że jest to radość i energia, to tylko e, dużo zamieszania, zakłopotania tutaj. Natomiast już się pomału wyciszają w tych celach, w miskach, także wieczorkiem wszystkie już będą pootwierane. Za jakieś trzy cztery dni nagram filmik, jak już będzie fajny taki spokój, harmonia w gołębniku. E, no raczej wszystkie cele będą już pozajmowane, wszystkie trzydzieści dwie cele będą sparowane razem z sobą. Myślę, że to jest naj, najlepsze takie potwierdzenie e, tych wcześniejszych filmików, że te przygotowania do parowania są, słuchajcie, i pomocne, i, i skuteczne, nie że tylko się tam nagadam, pokazuję, udaję jakiegoś tam specjalista, chociaż nigdy z nim nie byłem i nie będę. E, ale zobaczcie, no tak jak widać tutaj trzydzieści dwie cele, dorosłych samców jest chyba tylko osiem albo dziewięć, a reszta są wszystko roczniaki, wszystko mają już cele po, pozajmowane, poparowane, ładnie w celach buczą, także jajeczka też będą wszystko w jednym terminie, tak jak mi na tym też zależało. E, no a teraz co, no zostawię w spokoju te pięć cel jeszcze niech się, niech się poparuje, niech sobie zajmą.
A reszta samiczek, które tutaj zostaną bez pary, wszystko idzie tam do tamtego gołębnika z tyłu i te będą już bez partnerów. Rozpłodowych oczywiście jest dużo, dużo łatwiej, z tego względu, że tam osiemdziesiąt procent to są stare, dorosłe gołębie, wiadomo, że z nimi nie ma problemu z parowaniem. Jest tam pięć albo sześć tych z zeszłego roku późnych po wdowcach, które sprowadziłem, ale one wszystkie też już są sparowane, ładnie w, w każdy w swoim boksie siedzi. Także słuchajcie, w rozpłodzie na dwanaście par sto procent jest już wszystko sparowane, siedzi w celach, a tutaj na lotowym na trzydzieści dwie pary jest dwadzieścia siedem. Także myślę, że to jest dobry wynik, zwłaszcza że to jest pierwszy dzień takiego wpuszczenia je tutaj w pary. Już tego prawidłowego, nie pomylić, że pierwszy dzień ogólnie parowania, bo były trzy próbne parowania. I zobaczcie, jakie były statystyki. Na pierwszym próbnym parowaniu przez trzy dni chyba było osiem albo dziewięć par tylko sparowanych. Na drugim parowaniu było już z dwanaście albo czternaście. Na trzecim parowaniu było dwadzieścia chyba pięć czy dwadzieścia sześć właśnie. Na trzecim parowaniu praktycznie wszystko to, co teraz jest, to już było połączone i każde próbne parowanie było u mnie po pięć, no tak maksymalnie do pięciu dni, bo nie chciałem ryzykować tam ten szósty dzień, bo wiadomo, niektóre samice są takie, że potrafią po siedmiu dniach już jajo nieść, także pięć dni siedziały razem. No i e, u mnie to zdaje egzamin, co tutaj zresztą teraz myślę jest potwierdzenie fajne tego. Słuchajcie, idę im namieszam karmy, R L K, B K i do tego jęczmień. E, na tym też będą młode wychowywane, przy wychowie młodych e, jęczmień odejdzie, już tam nie będzie prawie go w ogóle. Do wody zaraz im S L i BioCalvet namieszam, tak wam pokazywałem, takie buteleczki sto dwadzieścia pięć mililitrów. Przy mojej hodowli tam około te sto dziesięć sto piętnaście gołębi. E, idealnie mi wystarczą, e, że nic nie, nie zostanie, nic nie braknie. Idealnie na ten okres sobie tak rozliczyłem, że mi to wszystko wystarczy. No i w późniejszych etapach pokażemy, jeśli chodzi o, o ilość zalęgniętych jaj, ilość jaj czystych, zobaczymy, jaki to ma wpływ na to wszystko. No i tyle. Myślę, że ten okres jesienno-zimowy fajnie przepracowany. No a teraz co do sezonu, sezon już się będzie teraz zbliżał wielkimi krokami. Dzisiaj nam się wydaje, że zostały dwa miesiące albo i dłużej, a nim się nie obejrzymy i zaraz dwa tygodnie będzie pierwszy lot, bo tak to wszystko szybko zleci. Od dzisiaj już się wesoło zrobiło w gołębniku, gołębie wpuszczone w pary, zaraz jakieś jajeczka, jakieś młode coś i no i lecimy już do przodu wtedy. Słuchajcie, pozdrawiam Was, życzę miłego weekendu. Tutaj muzyczka z gołębnika przez dwa trzy dni teraz nie będzie ustawać, cały czas będzie to buczenie fajne. No i dobrze, jeszcze teraz niech się tylko zrobi ciepło. No i będzie się działo w tych naszych hodowlach. Słuchajcie, życzę Wam wszystkiego dobrego, jak i w hodowli, tak i w życiu. Dobrego parowania dzisiaj, walentynki. <laughs> Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.